Jakie to urocze! Uwielbiam niebieski. I dostałam niebieski tort. To przeznaczenie. A ja uwielbiam różowy, jak każda dziewczyna. Mój tort też jest różowy. Z truskawkami. Wow, jakie duże i apetyczne torciki. Ale zaraz. Co to za czarne nieporozumienie? Mam nadzieję, że przynajmniej smakuje dobrze. Dowiesz się troszkę później, bo ja już chcę jeść. Mój tort jest ozdobiony żelkami. Można się nimi pobawić, a potem je zjeść. Póki ty się bawisz, my podkradniemy ci kilka żelków. Zabierać łapy! Kto powiedział, że można dotykać mojego tortu? I moich żelków? Nie ważcie się! Dobra, nie krzycz już. Za wiele sobie pozwalacie. Sama sobie poradzę. Giną w twoich ustach jak w przepaści. Wow. Ale prędkość. Bardzo mi smakuje. Nawet nie wiecie, jak bardzo. Okej. Czas na największe oko. Co za uczta. Jak ona to robi w takim tempie? Patrzcie, mam trzecie oko. Jak prawdziwe, fajnie. No co, żelki zjedzone, czas na tort. Krem jest przepyszny. Muszę wszystko dojeść. Innej opcji nie ma. Patrzcie, co wymyśliłam. Widzisz to? Aż mi się kręci w głowie. Mnie też. Skończyłam. Mary, patrz, jaki okropny tort. Nieprawda. Mam bardzo ładny torcik. Zostały już tylko nudne resztki. Mogę się ich pozbyć. Skoro Suzy skończyła, to teraz moja kolej. Mam nadzieję, że kolor mojego ciasta nie wpłynie w żaden sposób na jego smak. Coś mi mówi, że twój tort jest obrzydliwy. Chyba żartujesz. Jest niezły. Całkiem smaczny, a jaki sycący? Tak? A dlaczego omijasz te czarne brokuły? Bo ich nie znoszę. Wystarczy mi sam tort. Że co? Trzeba zjadać wszystko, co się ma na talerzu. Suzy, nie przynudzaj. Jestem szczęśliwy.
No.
Musisz to zjeść. Nie mam zamiaru. No to ci pomogę.
Patrz, co tu mam. Otwórz buzię, zaraz cię nakarmimy. Nie chcę. Leci samolocik, no dalej, dalej. Brawo. Fu, to jest okropne. Nienawidzę brokułów. Jeszcze troszeczkę, za mamusię, za mamusię. To jest takie niedobre. Zobacz, jak ci fajnie idzie. Brawo. Teraz moja kolej. Mam fajny pomysł. Zemszczę się na Mary za te brokuły. Fu, dlaczego twój tort tak brzydko pachnie? Brzydko pachnie? Ale jak to? Nie może brzydko pachnąć. Co ty robisz? Pogięło cię? O rany, masz teraz całą twarz w truskawkach. I w kremie. No i co z tego? Teraz jestem tak samo apetyczna jak mój tort. Co prawda, to prawda. Może nas też w nim zanurzysz?
I said get out!
Nie ma mowy. Wolę go zjeść sama. Kurczę, musimy uzbroić się w cierpliwość. Dlaczego życie jest takie niesprawiedliwe? Wow, co to za wynalazek? Sprawdźmy, jak to działa. Wszystko jasne, to maszyna z gumami do żucia. Ale czad! Ja też mam coś fajnego, tylko o wiele większego. Nawet nie dam rady objąć tego rękami. Póki Zak próbuje przytulić swoją maszynę, ja chcę spróbować zagrać i zdobyć trochę gum. No to zaczynam. Hurra, ale szczęście! Jeden raz zagrałam i już trafiłam w dziesiątkę. Niesamowite. Ale dlaczego maszyna dała mi tylko jedną gumę? Chcę więcej! Pyszne. Zagram jeszcze raz. Ej, co to za durna maszyna? Nie działa. Jak zdobyć gumy? Wiem, rozbiję to młotkiem. To ma być młotek. Wygląda jak wykałaczka. Myślicie, że to zabawne? No to czas na ciężką artylerię. Co powiecie na to? A masz! Żegnaj, maszyno, witajcie gumy. Wszystko w porządku? Nikomu nic się nie stało? Nie bój żaby, już nie muszę się męczyć. Po prostu zjem wszystkie gumy. Jakie dobre.
Patrzcie, prawdziwa guma do żucia. Ale fajna. Wow. Gumy Suzy wyglądają przepysznie. Muszę jak najszybciej wydobyć z maszyny swoje. Tylko jeszcze nie wiem, jak to zrobić. To chyba nie będzie zbyt łatwe. Nie udaje mi się. Bo źle to robisz. Trzeba działać powoli i bardzo precyzyjnie. Co się tak spieszysz? Daj ci pokażę. Powoli, powoli. Każda guma musi wpaść do tej dziurki. O tak. Zak Wszechmogący znów uratował sytuację. I dostaje za to nagrodę w postaci wszystkich zdobytych gum. Co takiego? Poradzę sobie z nimi bez ciebie. A masz! Wow, super sposób na jedzenie gum. Bez brudzenia sobie rąk, z maszyną też nie musiałam się męczyć. Dzięki, Zak. Tak mi dziękujesz? No okej. Mam przed sobą całą masę smakołyków. Wystarczy tylko wrzucić pieniążek do maszyny i dostanę gumy. O jacie! Wypadło tyle gum, a w środku nic nie ubyło. Starczy mi tego na długo. Dziewczyny, jak to się stało, że każda z was miała gumę, a żadna się nie domyśliła, żeby zrobić balona? Rzeczywiście. To pewnie dlatego, że nie chciałyście przegrać. Takiego balona jak ja nie zrobiłaby żadna z was. Patrzcie! O rety, on jest nawet za duży. Patrz, Zak odlatuje. Pomóż mi go przytrzymać. Zak, stój! Ojej. Pomocy! Ojej! A! Niezły ubaw, co? Słyszysz? Chyba nasz kosmonauta leci z powrotem na ziemię. Wszystko pod kontrolą. Zak, ale z ciebie pajac. Lepiej załóż spodnie. A grafka? Ale po co nam to? Nie mam bladego pojęcia. Ja też nie. Chociaż myślę, że w środku tych balonów czeka na nas coś pysznego. Pozwólcie, że pierwsza to sprawdzę.
Okay, here we go!
Zaczynam. Wow, to przecież Skittles. Niesamowite. A jak tego dużo! Super. Chcę wciągnąć wszystkie naraz.
Pychota. Super. Okej, Zak, teraz ty. Dobra, zgodnie z etykietą na balonie w środku czeka na mnie syrop czekoladowy. A najlepiej jeść go z goframi. Podstawię pod balona gofra i deser gotowy. Kurczę, dlaczego wszystko pociekło na mnie? Trochę nie wycelowałeś z tym gofrem. Trzeba było podstawić go bardziej na lewo. Bardzo śmieszne, ale wiecie co? Mam dobrą wiadomość. Teraz będę miał odlotowe czekoladowe wąsy. Co to ma być? A może taki jak kotek? Porażka. Dajcie spokój, ale z was nudziary. Zjem sobie suchego gofra. A co ja mam zrobić? Jeśli przebiję balona, Fanta wyleje mi się prosto na głowę. Wygodniej będzie pić ją prosto z balonika przez słomkę. Ojej, jaka orzeźwiająca. Ej, po co tu sterczycie? Wara od mojej fanty. Co za chciwuska. Pora dać jej nauczkę. Mam pomysł. Raz, dwa, trzy! Co ty narobiłeś? Jestem cała mokra i lepka. Następnym razem się podzielisz, prawda?
Nie ma co przeciągać. Do dzieła. Emma i Kate czekają, żeby zobaczyć, co będzie dalej. Truskawki i papryczki chili? Kate, masz pecha. Ale Emma od razu skosztowała truskawek w czekoladzie. Tak jak przypuszczaliśmy. To jest pyszne. Dobra, nie ma co zazdrościć. To bez sensu, prawda, Kate? Wyobrażę sobie, że to też są owoce. Troszkę ostre i to wszystko. Nie boję się. No to co, papryczko? Idziesz prosto do fontanny. No i okej, z czekoladą wszystko smakuje lepiej. Całkiem niezłe. Chociaż... Pomocy! Dajcie mi coś, żeby tak bardzo nie piekło. No tak, ale maniery. Oczywiście wszystko rozumiem, ale tego już za wiele. Wydaje mi się, że masz na sobie trochę za dużo czekolady. Podzielisz się? Tak też nieźle smakuje.
No daj już spokój, nie złość się. Tym razem to Emma nie ma szczęścia. Cytryny. Brrr. A Kate ma ciastka Oreo.
Wow. Yes.
Ach, jak wspaniale będzie je jeść z czekoladą. Emma ze łzami w oczach już wyobraziła sobie, jakby to było. Strasznie kwaśne. Nic na to nie poradzisz. I tak musisz przez to przejść. Ale Emma jest sprytna. Spójrzcie, co wymyśliła.
Wow!
To prawdziwa magia. Co tak pięknie się mieni. To czary.
Yum!
Kate w pośpiechu zanurza swoje ciastko w takiej fontannie. Nie wiadomo jeszcze, czy będzie równie smaczne, co piękne. Ale mamy nadzieję, że tak. Kate szybko pochłania pierwsze ciasteczko. Wszystko wydaje się być w porządku. Jednak przy drugim staje się jasne, że to nie do końca takie smaczne, ale strasznie kwaśne. Pączki i brokuły. To połączenie sprawi, że nikt nie będzie się nudził. Emma znowu cierpi.
Mmm.
Ale Kate nie ma nawet czasu, żeby zwrócić uwagę na swoją przyjaciółkę, ponieważ trafiły jej się prawdziwe pyszności, ale przebiegła Emma sprawi, że za chwilę znowu zrobi się wesoło. Brokuły? No dobra. Wygląda to tak sobie, ale jeszcze nie wszystko stracone. Jest pyszne!
Mmm.
Super! Nigdy bym nie pomyślała, ale tak jest. Chcesz spróbować? To taki zaskakujący smak. Zamienimy się? Świetnie, nie będziesz żałować. Dodaj tylko więcej czekolady i będziesz zaskoczona, jakie to pyszne. Aha, mam cię! Ale ty jesteś naiwna. Naprawdę myślałaś, że to jest dobre? Kate, obserwowanie ciebie jest takie zabawne. A ja mam pączki. I nikt nie zaprzeczy, że są smaczne, prawda? Nie oddam ich z powrotem. Nie rób sobie nadziei.
Wow. Yes! Oh.
Żelki i gotowane jajka. I już wiadomo, kto ma pecha. Ale może Emma znowu wymyśli sposób na rozwiązanie tego problemu. Żelkowe oczy wyglądają przerażająco, ale są takie pyszne. Kate w końcu dostaje coś smacznego. I Emma na pewno jej tego nie zabierze. Dlatego delektuje się na całego. A Emma, wręcz przeciwnie, posmutniała. Jajka? No tak. Zaraz zobaczymy, jak je zjada. Fuj, w dodatku z czekoladą. To musi być obrzydliwe. Sądząc po wyrazie jej twarzy, tak właśnie jest.
Bleh.
Wow! A to dopiero. Wszystko zjadła i nawet jej nie zemdliło. Może po prostu była bardzo głodna.
Wow.
Wow, w tej rundzie mamy frytki i jakiś super niezwykły lizak. Frytki z pewnością są pyszne, tylko czekolada w ich przypadku jest zbędna. A jak sprawy mają się z lizakiem? Spójrzmy. Wygląda świetnie. Tylko bardzo trudno go ugryźć. Trzeba uważać, żeby nie stracić zębów. Ups, przesadziłaś. Biedna Kate dostała prosto w czoło. Mogłabyś być bardziej ostrożna. Teraz Kate ma oryginalne brwi. Och, to naprawdę wygląda śmiesznie i dziwnie. W porządku, nie ma na to czasu. Frytki. Szczerze mówiąc, nie bardzo chcę próbować tej kombinacji, ale będę musiała. Wow, to jest niesamowite. Nie miałam pojęcia, że to będzie takie dobre. To wspaniałe!
Yeah.
Nie będę sobie żałować, gdy chodzi o taki smakołyk. Jak już jeść, to jeść, prawda? Hej, dajcie tu więcej frytek.
Skąd się bierze ten zapach?
Bleh.
To ser na talerzu Kate tak śmierdzi.
Oh.
O mój Boże! Tak, to nie do pozazdroszczenia.
Oh.
A Emma ma pianki marshmallow. Wspaniale! Wymyśliła nowy sposób jedzenia. Tak będą smakować jeszcze lepiej. Wyobrażacie sobie, ile czekolady może teraz wypić? To jest nawet lepsze niż kakao z piankami. Czekoladowa bajka. Podczas gdy Emma cieszy się ze swojego fajnego pomysłu, Kate też wymyśliła niezły trik.
Aha.
Zapach sera jest okropny, ale z tym też trzeba coś zrobić. Zatyczki! Marshmallow będą idealne.
Huh?
Teraz można się nie przejmować zapachem. Ser jak ser. Wystarczy jeszcze trochę czekolady na wierzchu i gotowe. Ma tylko trochę dziwną konsystencję, ale czekolada jest tak słodka, że jest to całkiem zjadliwe. Gdyby nie wredny charakter Emmy, wszystko poszłoby jak po maśle. Ale nie. I Kate znowu ucierpiała.
Aha.
My też nie możemy się doczekać.
Yes!
Wow! Długa guma balonowa i hot dog. Cóż, wiadomo, kto będzie się cieszył, a kto nie.
Ah.
Już sama guma jest jak wygrana na loterii. Ale z czekoladą będzie jeszcze lepsza, prawda? Ciekawe. Jeśli nadmuchamy balon, to będzie czekoladowy czy nie? Spójrzcie tylko na Emmę. Biedactwo umiera z zazdrości. A balon naprawdę wychodzi czekoladowy. I jest ogromny.
Wow! Yes.
Wygląda świetnie.
Wow!
Kate, zastanów się dwa razy, zanim go ugryziesz.
Bum! To dopiero prawdziwa czekoladowa eksplozja. <laughs> Wyszło tak zabawnie, że Kate zrobiłaby to jeszcze raz. Nawet Emma zapomniała o zazdrości i się śmieje. Cóż, to nie to, o czym marzyłam. Z keczupem jest w porządku, ale z czekoladą... No dobra, skoro takie są zasady, to muszę się do nich dostosować. Już sobie wyobrażam, jakie to będzie obrzydliwe. O tak, ledwo dałam radę to zjeść. I znowu równowaga zachowana.
Yes.
Jedna jest zadowolona, a druga nie. Sushi. Ryby i czekolada nigdy nie były jakimś popularnym połączeniem. Nawet trudno sobie wyobrazić, komu by to smakowało. Na pewno nie Kate. Uczciwie przestrzega warunków wyzwania i je sushi z czekoladą. To wygląda okropnie. I smakuje nie lepiej. Znacznie więcej Emma oczekuje od swoich nachosów. Jak na razie wszystko idzie gładko. Ale co będzie dalej? Och, wspaniale! Emma to uwielbia. Tak ją poniosło, że cała wymazała się czekoladą. Koniec! Nie ma już chipsów. Zostały tylko wspomnienia. Ale Emma nie lubi się poddawać i z zapałem kontynuuje wyzwanie. To dopiero się nazywa odpowiedni rozmiar.
Wow.
Do fontanny natychmiast! Ale Emma za bardzo się ociąga. Chce jak najwięcej czekolady. I w końcu Kate nie może dłużej wytrzymać. To będzie prawdziwa walka. Emma, musisz uważać, jeśli trzymasz w rękach coś smacznego. Kto wygra? W tym przypadku to szybkość zdecyduje o wszystkim. Gigantyczny chips zniknął tak szybko, jak się pojawił. I po wszystkim. Spójrzcie na emocje Kate. Jest szczęśliwa. A Emma już nie tak bardzo.
Yes!
No! Kate dostała takie fajne łyżeczki.
Oh.
Bardzo przydadzą się do nabierania czekolady. A Emma na koniec ma naprawdę paskudną rzecz. Owoce morza.
Mm.
Ośmiorniczki w czekoladzie wyglądają tak słodko. Ale nie sądzę, żeby były smaczne. Trzeba przyznać, że Emma dzielnie kontynuuje challenge. Skrzętnie ukrywa, jak bardzo jej to nie smakuje. Ale ten wyraz twarzy zdradza wszystko. Można się oszukiwać, ale to okropna mieszanka. Jakie śliczne małe łyżeczki. Urocze. Hop, zaraz ktoś zje coś pysznego. Emma, one są takie poręczne. Szkoda, że ty ich nie dostaniesz. Nabiorę jak najwięcej, żeby mieć pełną łyżkę. A tak przy okazji, czy wiesz, że te łyżki są jadalne? Za chwilę stanie się coś magicznego. O, to dziwne, co to jest? Jak to się znalazło w mojej buzi? Fu, to znowu ty! Może już wystarczy. Nie uspokoisz się, prawda? To jest twoje. Sama to jedz, wredoto.